W dniu pogrzebu Joanny Kołaczkowskiej pochowano także wielką polską poetkę. Tak wyglądało ostatnie pożegnanie Urszuli Kozioł. W poniedziałek, 28 lipca o godzina 11:00 we Wrocławiu odbyły się uroczystości pogrzebowe poetki, dramatopisarki i felietonistki Urszuli Kozioł. Tego samego dnia Warszawa żegnała Joannę Kołaczkowską, wielką artystkę kabaretową. Urszula Kozioł spoczęła na zawsze obok ukochanego męża, Joanna Kołaczkowska obok mistrza. Urszula Kozioł zmarła 20 lipca 2025 roku w wieku 94 lat. 28 lipca 2025 roku odbył się jej pogrzeb we Wrocławiu. Artystka spoczęła obok męża, Feliksa Przybylaka, także poety, germanisty i tłumacza. W tym samym dniu, w Warszawie na Powązkach tłumy pożegnały artystkę kabaretową, Joannę Kołaczkowską. Ona spoczęła na wieki obok swojego mistrza, Stanisława Tyma. Poetka spoczęła obok męża. W ostatniej drodze Urszuli Kozioł, poetce towarzyszyli bliscy, przyjaciele oraz mieszkańcy Wrocławia. Czytelnicy wielkiej literatury przyszli oddać hołd wybitnej poetce i pisarce. Msza żałobna odbyła się w kościele Święty Wawrzyńca, następnie artystka została pochowana na pobliskim cmentarzu. Wiadomość o śmierci poetki przekazał 20 lipca 2025 roku prezydent Wrocławia na Facebooku. Jacek Sutryk napisał: Na koniec niedzieli doszła do mnie bardzo smutna wiadomość. Dzisiaj w wieku 94 lat zmarła Urszula Kozioł. Wielka poetka, pisarka, honorowa obywatelka Wrocławia, laureatka Nagrody Literackiej Nike w 2024 roku. Będzie nam jej bardzo brakowało. Kondolencje popłynęły także z Urzędu Miejskiego Wrocławia. Autorzy wpisów poruszających słowach podkreślili znaczenie twórczości Urszuli Kozioł dla polskiej literatury. Twórczość Urszuli Kozioł była, jest i będzie ważnym głosem w polskiej literaturze. Jej ostatni tom poetycki Raptularz został uhonorowany Nagrodą Literacką Nike w 2024 roku. Krytyk Nowego Napisu Co Tydzień, Dariusz Żółtowski, pisał o nim: to lekcja z antropologii starości, która, miejmy nadzieję, czeka nas wszystkich. Swoisty pamiętnik z okresu umierania. Kochała słowo, kochała poezję, kochała Wrocław. My, mieszkańcy jej miasta, kochaliśmy ją. Będzie nam jej bardzo brakowało. Urszula Kozioł zostawiła po sobie ważne słowa.
Urszula Kozioł była laureatką licznych nagród literackich. Jej ostatni tom poetycki, Raptularz, zdobył Nagrodę Literacką Nike w 2024 roku. Wcześniej była także nominowana do Nike za inne dzieła, m.in. Supliki, 2006, Przelotem, 2008, Klangor, 2015 oraz Ucieczki, 2017. Podczas ceremonii odebrania Złotego Pióra za Raptularz, poetka mówiła o tym, jak ważne było dla niej dzielenie się dobrem. Dzielimy się tym, co stwarza dobro.